Pierścień. Nie, to nie San.
Pierścień, tak? no, Panie pastorze, się, że dostanę sto karpi oraz y,
San by mi dał tego na tym. mhm.
Yy, mamy gości podobno.
pracę, czyli Umowę.
Jakich?
Gości?
Mhm.
Y, Jastrząb, idź sprawdź.
To labo.
Na ziemię, nie ruszacie się, SWAT! Wszyscy na ziemię, nie ruszacie się! Chowacie broń na ziemię! Wszyscy ręce w górze, nie ruszacie się!
Na ziemię, ręce do góry! Nikt się nie rusza.
Pan w czerwonej koszuli do mnie!
Panowie, w jakiej sprawie?
Plecami do mnie podchodzisz!
Lewa, prawa.
Co jest, kurwa?
Plecami, plecami!
Kampa w kasynie?
Plecami, odwracasz się plecami, plecami się odwracasz.
Lewa, prawa.
Zakuwam cię, lewa, prawa.
Panowie, nakaz jest?
To jest prywatne miejsce.
To teren prywatny.
Prywatny pokój, także ja zapraszam do
Prawa.
Teren prywatny.
drzwi. Panowie nas rozkują i stąd wyjdą.
Przeszukam pana, gdzie znajdę pana dowód?
Yy, w kieszeni.
Wyciągam sobie dowód.
Dowód. Szukam dowodu.
Dobra, wyciągam dowód.
Proszę mnie kurwa rozkuć.
To jest teren prywatny jak coś, nie?
To jest teren prywatny.
I zapraszam do drzwi wypierdalać, tak?
Pan się odwróci. Szukam dowodu.
Nakaz.
Pan mi nakaz najpierw pokaże.
Co jest? A odznaka na przykład jakaś?
Wszystkiego się dowiecie.
Oznaka, nakaz, coś?
Dowodu szukam.
Spokojnie, wszystko na komendzie.
Aha.
Jakiej komendzie?
Pan mi teraz nakaz przedstawi.
komendzie?
Kto tutaj prowadzi?
Nie no nakaz, kurwa, gdzie jest nakaz? Nie no.
Alex Andrews.
Nakaz mi pokaż, to się odwrócę.
Dowód wyciągaj!
Nakaz mi pokaż!
Panie detektyw w białej tutaj garniaku, tutaj do mnie.
To prywatny teren!
Proszę mi na, najpierw pokazać nakaz, rozkuć tutaj moich gości oraz pracowników, a następnie do wyjścia i wypierdalać mi stąd. W trybie natychmiastowym.
Zakampili się na kasynie pieprzonym?
I już sobie nigdy nie zagra.
Ostro.
Tak, tak, to jest prywatny teren i prosilibyśmy jednak o zachowanie jakichś tutaj pozorów przynajmniej, że państwo działają.
Zapraszamy. Za nami.
Idziemy, wychodzimy.
Nie, na terenie prywatnym.
To żegnam.
Żegnam.
Do widzenia, jak panowie wychodzą, to najpierw nas rozkują.
Wychodzimy.
Zapraszamy.
Następnie
Przodem, panowie.
Wychodzimy.
Idziemy, panie Kuj.
Nigdzie nie wychodzę.
Wychodź!
Ja zostaję na terenie prywatnym.
Na terenie prywatnym.
Panie Knuckles,
Na spokojnie.
Tak?
A cię nakaz?
czy mam użyć wobec pana siły? Zapraszamy. Idzie pan przodem.
O, panie Andrzej, pan mi tutaj wygląda na kompetentną osobę.
Postrzelili.
Pani też idzie.
Pan wyprosi swoich znajomych, rozkuje najpierw.
Jake.
Zapraszamy.
Słucham cię.
Jake, Jacoba
Jacoba postrzelili. No to panowie macie sprawę następną, za chwilę.
Nie pałacujemy. Zapraszam.
Na razie to wy pajacujecie. Przychodzicie bez nakazu.
Panie Knuckles, zapraszamy z nami.